Matka Najświętsza zaprosiła nas, abyśmy po tych dwóch dniach pracy w Kalwarii Zebrzydowskiej, w sanktuarium Matki Bożej Kalwaryjskiej, abyśmy przybyli dzisiaj tu do Stanisławia Dolnego, aby w tej pięknej świątyni poświęconej Niepokalanemu Sercu Matki Najświętszej dziękować za dzieło Kolpinga w Polsce, które 30 lat temu rozpoczęło się właśnie tu, w Stanisławiu. Pięknie przypomniał historię początków waszej rodziny Kolpinga, którą założył nasz ksiądz profesor Kazimierz Hołak, profesor Papieskiej Akademii Teologicznej. Uczył nas dogmatyki, sakramentologii, ale miał otwarte oczy i otwarte serce. Zobaczył, że jeszcze wtedy kandydat na ołtarze, ksiądz Adolf Kolping, będzie dobrym natchnieniem dla naszego pokolenia i następnych pokoleń. Wszyscy czujemy się i jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa, dziećmi Bożymi. Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii udziela bardzo konkretnych rad swoim uczniom, apostołom. Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Nie lękajcie się, kiedy będą was prześladować. I kochani, te słowa Pana Jezusa odnoszą się także dzisiaj do nas.
Jednym z owoców tego jubileuszowego roku trzydziestolecia dzieła Kolpinga w Polsce jest pięknie przygotowana książka Drogowskazy Kolpinga z podtytułem Modlić się, uczyć i pracować. Wśród tych drogowskazów Kolpinga zostały umieszczone homilie, kazania, konferencje księży prezesów. Kochani, pozwólcie, że przypomnę dwa krótkie fragmenty konferencji, jaką ksiądz profesor Kazimierz Koła wygłosił właśnie tu, w Stanisławiu, z okazji pierwszego jubileuszu pięciolecia waszej rodziny Kolpinga. Powiedział wtedy: skromny, ale znaczący już jubileusz pięciolecia rodziny Kolpinga w Stanisławiu, będącej pierwszą założoną po II wojnie światowej rodziną Kolpinga w Polsce, ale i w ogóle pierwszą rdzennie polską rodzinę Kolpinga, skłania do różnych refleksji. Myślę, że dla rodziny Kolpinga w Stanisławiu i dla wszystkich rodzin Kolpinga w Polsce jest to okazja do zrobienia rachunku sumienia. Rachunku, w którym winniśmy przypomnieć sobie nasze główne założenia, zadania i cele, a następnie zastanowić się, w jakiej mierze tym zasadom odpowiadamy, czego już dokonaliśmy, czym może nie dopisaliśmy, do czego zmierzamy, jakie są perspektywy naszego rozwoju na przyszłość. Kochani, taki rachunek sumienia potrzebny jest nam wszystkim na, można powiedzieć, uwieńczenie tego jubileuszowego roku trzydziestolecia Kolpinga w Polsce. Jakżeż aktualne są te myśli, te pytania i temu był także poświęcony ten czas pracy i modlitwy u Matki Bożej Kalwaryjskiej.
Ksiądz Kazimierz Koła w drugim fragmencie tej konferencji tak mówił. Podstawowym założeniem i celem Kolpinga było kształtować człowieka w oparciu o jego zasadniczą formację chrześcijańską, aby prowadził przykładne życie w rodzinie, by zdobywał solidną sprawność w zawodzie i by był aktywnie zaangażowany w Kościele i społeczeństwie. Nie potrzeba tu chyba przekonywać, jak bardzo są to aktualne zadania również i w naszych czasach i w przyszłości. A dróg do tego celu prowadzących można by wskazywać wiele. Za Kolpingiem wymieńmy tu modlitwę, rozmyślania, dialog, a przede wszystkim pracę formowania człowieka w duchu naszego założyciela. Dla naszych rozważań na temat kształtowania człowieka w określonym znaczeniu niech będą dla nas drogowskazem dwie wypowiedzi Kolpinga. Pierwsza z nich pochodzi z jego kazania z 1847 roku. Wtedy był młodym, dopiero 2 lata kapłanem. I to zdanie brzmi lapidarnie. Naszym hasłem jest modlić się, uczyć się i pracować. Modlić się, uczyć się i pracować. To nie tylko dla dzieci i młodzieży, ale także jakżeż aktualne i potrzebne zadanie dla młodych, dorosłych, ale i dla nas seniorów także. Na naukę nigdy za późno. A druga wypowiedź księdza Kolpinga została wydrukowana w Reńskiej Gazecie Ludowej w 1854 roku. Obraz i podobieństwo Boże w człowieku, które tak fundamentalnie konstytuują jego istotę i nadają jej wagę i znaczenie, winny poprzez kształtowanie pogłębiać się, stawać się wyraźniejszymi i dokładniejszymi, dojść do takiego stopnia, jaki tylko może osiągnąć obraz wobec swego prawzoru.
Doskonałymi bądźcie, jak Ojciec wasz niebieski jest doskonały, mówi nam Pan Jezus. A Matka Najświętsza podpowiada, zróbcie wszystko, cokolwiek powie wam mój Syn, tak jak to było w Kanie Galilejskiej. Dzisiaj Matka Najświętsza powtarza to nam tu, w Stanisławiu, ukazując swoje niepokalane, kochające nas serce. I kochani, w tym rachunku, rachunek sumienia wyzwala w sercach dobre postanowienie. Mówiliśmy strategia, aby dzieło Kolpinga nie zostało zaprzepaszczone, ale żeby się rozwijało. Abyśmy zdołali swoją postawą, modlitwą, służbą zachęcać innych do działania, do modlitwy, aby wypełniać te podstawowe priorytety, na których oparte jest dzieło Kolpinga. Troska o wiarę, a więc modlitwa, sakramenty święte, Eucharystia, coniedzielna msza święta. Dla wielu skarbem jest nawet codzienna msza święta i komunia święta. Jakżeż cierpieliśmy, kiedy w czasie pandemii nie można było się gromadzić w naszych świątyniach. Drugi priorytet, drugie zadanie, które nas coraz bardziej jednoczy, to troska o rodzinę. Jakżeż dzisiaj bardzo prześladowana i zagrożona rodzina. Coraz więcej szaleńców tego świata chce powiedzieć, że rodzina oparta na małżeństwie mężczyzny i kobiety to jest przeżytek. Musicie wygrać walkę o rodzinę. Do tego nas mobilizował i mobilizuje święty Jan Paweł II.
Trzecie zadanie to troska o młodzież, o wykształcenie, o pracę. I czwarte to troska o ojczyznę, o naród. I międzynarodowe dzieło Kolpinga to dzieło, które także łączy ponad 60 krajów na tej ziemi, którą Bóg powierzył nam wszystkim, abyśmy byli i czuli się coraz bardziej braćmi i siostrami, bo jesteśmy dziećmi Boga, dziećmi Maryi. Amen.